Cześć, witajcie, jestem Swiper. Jestem zbyt zmęczony, ale pierwszym blokiem zostały dodane nowe bloki do wersji nowej Bibloka Alfy. Takie bloki. Pierwszy to jest szary Christmas Pack. Drugi to jest nowy Christmas Pack, złoty. Trzeci jasnobrązowy. Czwarty czerwony. Piąty czarny. Następna linijka. Fioletowy, ta jasno, tak jasno-żółty, a gwiazda to nareszcie jest na trybie kreatywnym gwiazda Jimsona. Dostępna. To jest druga. Usuwa wszystkie moby ze świata. Oprócz wieśniaków. Usuwa tylko jeden, przepraszam. Dalej. Czy, a tutaj macie bloki surowców. Pa.